Dobra, siemanko, w następnym odcineczku z Minecrafta. W dzisiejszym odcineczku będziemy sobie grać w Minecrafta, w taką mapkę. Ona nie jest taka oryginalka, ona jest tutaj zmieniana, wyspy są, są wyspy, nie jest brzydka w ogóle. Ale patrz, tu mamy łóżeczko. I się już prześpimy. Dobra, przesypiam burzę, fajnie. Okej. Dobra, jestem. Łuczka, piciu. Łuczka Oshi. I lecimy. Yy, napiszcie, czy wam się podoba serię Animation. Yy, weźmy sobie. Hop, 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 hop. Kopiarkę lawy. Czekaj, gdzie ją tu? Co? What the fuck? Widzę, poczekajcie chwilę, małe cięcie, bo nie udało się coś. Poczekajcie chwilę. Dobra, widzę, mamy w końcu. Było ciężko, ale się udało. Zbieram szybko drewko. No bo się przyda, no. Robię rzeczy do craftingu. Zebranym. Oby sadzonka wypadła, ale mniejsza. No, poczekajcie, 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 nie. Jest za głupie. To, to, dobra, to wszystko schowam po prostu. To też. To też. To sobie dam tu. I sobie to obuduję, żeby w tu nie wpaść. Żeby nie wpaść, dobra, spoczko. Dobra, hop, hop. Mm, dobra, teraz, teraz, teraz szukam sadzonki. No, spadło. Nie. Patrzcie, widzę, to jest fajnie zrobione, że tam sobie jakaś wioska, tam też. Jest jakby jesteśmy tak. Kurde. Aha, zapomniałem. Jestem mądry, widzowie, sto procent I Q.
Wziąłem, widzę, musiałem wziąć trzutki, widzę, ale musiałem wziąć drzewko, no bo nie wypadło, tak? No, przepraszam. Musiałem. Kumacie, no nie wy... no nie wypadło, no. Ale dupka, dupka, dupka. Mm, mm, mm. Na razie to ja, to ja, I am i Smasiek. Sobie zrobię tak. Ja sobie zrobię tak, bo się przyda. Good, good. A to niech pali się, bo i tak mi to. Albo sobie zbiorę. Tak. Patyczki sobie tu zostawię, jakbym deadnął. Um, nie, tu nie, tu nie, tu no, no. Hop. Hop, hop. Dobra, widzę, sobie zacięcie musiałam, wiecie, odpowiedzieć. Mamie to tym bardziej. No. Dobra, możemy sobie trochę wyspę powiększyć. Na pole uprawne. Tak. Hop, chlejemy. Lecimy dalej. Łóżko się da zniszczyć? Nie, nie da się. Kurde, szkoda.
Ale idę, patrz. O, da się zniszczyć. Dobra, jak się da, no to ja zabieram sobie. Hop, i tu sobie wyznaczono punkt odradzania się. Dobra, spoczko. A nie, spoko może być takie coś na domek. Nie, no. No! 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 Yes, good, good. No! Yes, good, good. No, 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 no. Dajemy. I lecimy. Hop, hop. Y, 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 ale dupa, nie mam drzewka, żeby sobie zrobić to. Sobie wyciąć, ale... A, wiem co zrobiłem. Rękoma dupą, dup, gównem wykopię, sorry. Mm, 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 mm. Mamy jakieś, jakieś tam rzeczy. Tam coś mamy. Tam coś mamy. Dobra, i tam. Ja się chyba najpierw wybiorę tam, a nie wiem jeszcze gdzie, ale zobaczymy. I piszcie, czy chcecie następny odcineczek. No bo może być następny, na pewno będzie. Tylko po prostu napiszcie, czy chcecie, bo możemy też następny odcinek nie musi być, to może być Fortnite. Tak, może być. Więc subskrybujcie i piszcie w komentarzu, czy chcecie następny odcinek. Ale co, was żegnam. Życzę wam miłego dnia i jeszcze żartuję, widzę. Żartuję, taki mały żarcik chciałem, ale napiszcie komentarz, czy chcecie, żeby jutro był Fortnite, <clears throat> czy następny odcinek z Minecrafta, Minecrafta. Um, Bo teraz będzie cięcie, i żeby się szybciej to urosło drzewko i zaczekajcie chwilę. No widzowie. Hmm, poczekajcie chwilę, tylko drzwi zamknę. Dobra, drzwi zamknięte, żeby była cisza i spokój. E, drzewko urosło. Widzę, że tu urosło. Budujemy e, szybko siekierkę. Hop. E, bierzemy i co budujemy? Oczywiście, że ma nasze piękny kilo. Popatrz, o to, o to, jest, jest, good, good. E, tak, e, patyczki ma. <coughs> Sorki, widzowie. Mm, dobra, hop. Mm, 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 kilofik, okej, mamy kilof. Lof, lof. <laughs> Love. Mm. A na razie sobie zostawię drewienko. Bo... No! No! O, dobra, mamy sadzonkę drzewko, ale nie udało się nam wykopać. No, giat. Dobra, jeszcze raz muszę zrobić cięcie, żeby sobie zrobić wiadro lawy i wody. Nie no, jestem w tym bardzo mądry, widzę. Napiszcie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, z dzwoneczkiem oczywiście, no bo żeby nie przegapić z kolejnych odcinków, które będą niedługo. Co wam dobra? No i co? Nie no, ja jestem taki mądry chyba. Od końca, no widzę, poczekajcie chwilę. Dobra, już, ała, już, już tu mam. I więc może zrobimy tak. Lawę dam tu, a wodę dam tu. Czym czy teraz będzie działać? Nie, no kurde, ta woda mnie dzisiaj wkurza. Jak to zrobić, żeby tak mi się udawało?
Powie mi ktoś z was? Piszcie w komentarzu, jest dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to już było wszystko. Rozwinęliśmy się w takim sensie, że próbujemy zbudować lawę. No, kobel, no, kopiarkę kobla. Troszkę się zmieniło, tak troszeczkę, trochę drzewka zasadziliśmy, małe drzewka, jakieś tam rzeczy. I w następnym odcineczku spodziewajcie się kopiarki i się wzmocniania. Tak, i zbudowania jakiegoś małego schronienia, a w następnym jeszcze nie wiem. Więc tyle. W dzisiejszym odcinku to już było na wszystko. Ja wam bardzo dziękuję. Subskrybujcie i lajkujcie. Widzowie, proszę, lajkujcie tam na dole, żeby was żadne odcineczki nie ominęły, a ja was, no co, żegnam, widzowie. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Pa.